Janusz Dąbrowski. Lecznicza moc roślin. Jak bioflawonoidy chronią nas przed wieloma chorobami. Czyta autor. Rozdział Wolne rodniki. Źródła i przyczyny powstawania wolnych rodników. Wolne rodniki, inaczej oksydanty, utleniacze, są dzisiaj oskarżane o powodowanie szeregu chorób, zwłaszcza przewlekłych i zwyrodnieniowych, oraz o starzenie się organizmu. Istnieją trzy główne źródła wolnych rodników. Środowisko, a więc spaliny, promieniowanie jonizujące, dym tytoniowy, leki, substancje chemiczne w meblach, odzieży, środkach utrzymania czystości i higieny, substancje chemiczne zawarte w żywności, żywność typu chipsy, krakersy, frytki, pizza, so-, sosy sałatkowe i tak dalej. Drugie, drugie źródło to jest sam organizm ludzki, a więc procesy fizjologiczne, czyli metabolizm, oddychanie, przemiany enzymatyczne i tym podobne oraz stres. I trzecie źródło, inne wolne rodniki. Zajmijmy się przede wszystkim próbą wyjaśnienia, czym są wolne rodniki. Najbardziej niebezpiecznymi są rodniki tlenowe, więc kilka słów o mechanizmie ich funkcjonowania. Tlen jest podstawowym pierwiastkiem życia wszystkich roślin i zwierząt. Bez niego niemożliwe jest uwalnianie energii zawartej w pokarmie, niezbędnej do funkcjonowania wszystkich procesów życiowych. Pierwiastek ten jest jednak niezwykle aktywny chemicznie i równie wysoce niebezpieczny, ponieważ w zwykłych reakcjach biochemicznych może stać się niestabilny. Grozi to wystąpieniem reakcji utleniania innych cząsteczek. Około dwóch procent życiodajnego tlenu, czyli dwie cząsteczki na sto docierających do naszych komórek i ko-, i tkanek, zamienia się w nadtlenki i wysokoreaktywne wolne rodniki, toksyczne i niestabilne cząstki zdolne utlenić wiele cennych substancji krążących w naszej krwi. Utlenianie to jest inaczej spalanie. Wynikiem tego jest uszkodzenie komórek, które może się stać początkiem nowotworu, zapalenia, uszkodzenia naczyń krwionośnych, udaru mózgu, chorób reumatycznych, a nawet choroby Parkinsona. Dochodzi również do przyspieszenia starzenia się organizmu. Teorię dotyczącą wpływu wolnych rodników na procesy starzenia przedstawił po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku do-, doktor Denham Harman, choć do lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku jego praca była ignorowana lub zupełnie odrzucona. Według teorii doktora Denhama proces starzenia następuje na wskutek wzrostu poziomu wolnych rodników w organizmie spowodowanym spadkiem poziomu podstawowego czynnika antyoksydacyjnego w postaci enzymu dysmutazy ponadtlenkowej.
Ma to miejsce zwłaszcza po dwudziestym piątym roku życia. Regularne uzupełnianie poziomu tego enzymu, przypomnijmy, dysmutaza ponadtlenkowa, może spowodować opóźnienie procesu starzenia. Najbardziej niebezpiecznym, najbardziej toksycznym wolnym rodnikiem jest rodnik hydroksylowy H O, wodór tlen. Jego niszczące oddziaływanie na komórkę odbywa się w tysiącznej części sekundy. Atakuje praktycznie wszystkie struktury komórkowe, a przede wszystkim D N A, białka i lipidy, czyli tłuszcze. Skutecznie usuwa go z organizmu enzym reduktaza metioninowa oraz tak zwane oligoproantocyjanidyny, O P C, zawarte w wielu, w wielu owocach, warzywach, w owocach jagodowych i wielu warzywach. Rodnik ponadtlenkowy O dwa, ujemny rodnik, najbardziej liczny wśród rodników, to cząsteczka tlenu z jednym dodatkowym elektronem. Najczęstszym celem jego ataku jest błona komórkowa, mitochondria, czyli centra energetyczne komórek i chromosomy. Usuwa go enzym dysmutaza ponadtlenkowa. Oba wymienione wyżej wolne rodniki odpowiadają przede wszystkim za powstawanie szeregu chorób zwyrodnieniowych oraz procesy starzenia się. Nadtlenek wodoru H dwa O dwa ulega unieczynnieniu przez enzym katalazę działającą w środowisku wodnym oraz peroksydazę gluta-, glutationową selenozależną działającą w tłuszczach. Tlen tak zwany singletowy, w odróżnieniu od zwykłego życiodajnego tlenu cząsteczkowego O dwa, powoduje zapalenia stawów i uszkadza soczewkę oka, powodując zaćmę lub zwyrodnienie plamki żółtej siatkówki. Neutralizują jego działanie, kar-, działanie karotenoidy, na przykład beta-karoten, likopen oraz naturalna witamina E. Wymieniliśmy tylko podstawowe wolne rodniki, jakie powstają w naszym organizmie. W rzeczywistości jest ich znacznie więcej. Jaki jest mechanizm powstawania wolnych rodników? Cząsteczka, cząsteczki życiodajnego tlenu dostające się do wnętrza komórki są niezbędne do pracy mitochondriów komórkowych, w których następują liczne reakcje utleniania biologicznego, w wyniku czego powstaje energia. W wielkim uproszczeniu schemat reakcji polega na tym, że każda cząsteczka tlenu O dwa, czyli dwa tleny, chce połączyć się z czterema atomami wodoru, by utworzyć dwie cząsteczki wody, H dwa O i H dwa O. Reakcja syntezy, czyli łączenia wodoru z tlenem, wyzwala ogromną energię zmagazynowaną w postaci kwasu adenozynotrojfosforowego, A T P.
W reakcjach ogromnej ilości syntez zdarza się, że któryś z atomów tlenu nie wykona prawidłowej reakcji i nie połączy się z atomami wodoru, stając się jonem tlenu pozbawionym jednego z elektronów, elektronów na ostatniej powłoce elektronowej. Zwykle każdy atom posiada na zewnętrznej powłoce, orbicie, elektrony ułożone w pary. Tymczasem w wyniku na przykład promieniowania czy utleniania dochodzi do wybicia pojedynczego elektronu z ostatniej orbity. Drugi elektron pozostaje więc bez pary. Staje się tak zwanym niesparowanym elektronem. W wyniku takiej reakcji elektrycznie obojętne atomy lub cząsteczki związków chemicznych stają się wysoce reaktywnymi jonami w postaci wolnych rodników, pozbawiając elektronów inne cząsteczki. Wskutek czego one same tworzą wolne rodniki i atakują inne substancje. Ta reakcja łańcuchowa może spowodować uszkodzenie błon i organeli komórkowych oraz kwasów nukleinowych, prowadząc do całkowitego zniszczenia komórki. Ocenia się, że każda komórka jest poddawana dziennie takim atakom ponad dziesięć tysięcy razy, a ich ilość wzrasta nadal. Przyczyna takiego stanu tkwi we wzrastającym zanieczyszczeniu wód, powietrza, gleby, tak zwanym smogu elektromagnetycznym, to jest zanieczyszczeniom elektromagnetycznym pochodzącym ze wszelkich źródeł prądów elektrycznych i sztucznych pól magnetycznych, stosowaniu środków chemicznej ochrony roślin i tym podobnych. Do tego dochodzą procesy przetwórcze żywności, przedwczesny zbiór warzyw i owoców, zanim jeszcze wykształciły i osiągnęły optymalne stężenie składników odżywczych i tak dalej. Listę można byłoby mnożyć w nieskończoność. Dlaczego jednak wolne rodniki są niebezpieczne? Wolne rodniki atakują przede wszystkim D N A komórek, czyli kod genetyczny, błony komórkowe, tłuszcze, węglowodany, białka niezbędne do życia i rozwoju komórki. Skutkiem ataków wolnych rodników jest zmiana kodu D N A, co prowadzi do mutacji komórek i nowotworów, uszkadzanie tętnic i powstawania miażdżycy, co prowadzi do choroby wieńcowej, zawałów i udarów, gwałtowne starzenie się komórek, czego skutkiem jest osłabienie mięśni, utrata sprężystości mięśni, zwiotczenie skóry, powstawanie zmarszczek i tak, i tak dalej. Atak na składniki membran komórkowych prowadzi do naruszenia budowy i czynności komórek, zakłócenia potencjału elektrycznego błony komórkowej i jej rozszczelnienia. Skutkuje to niekontrolowanym wyciekiem zawartości komórek lub spontanicznym napływem do ich wnętrza jonów i innych substancji. Szczególnie niebezpieczny jest napływ jonów wapniowych aktywujących wiele enzymów działających destrukcyjnie. W rezultacie dochodzi do całkowitego zniszczenia komórki.
Łatwym łupem wolnych rodników stają się zazwyczaj białka i D N A, kod genetyczny komórek. Skutkiem zaatakowania białka jest gwałtowne starzenie się komórki. Na zewnątrz widać to dokładnie, na naszym ciele. Skóra staje się sucha, stara, zwiotczała. Mięśnie słabną i tracą swoją sprężystość. Znacznie poważniejsze są skutki ataku na D N A, bowiem zostaje zmieniona struktura jego kodu, co powoduje zmianę właściwości D N A oraz jego mutację. Zgodnie z tak zwaną mitochondrialną koncepcją kancerogenną przypuszcza się, że w ten sposób dochodzi do gwałtownego mnożenia się zmutowanych komórek i powstawania nowotworów. Dla wspomagania ciągłego naprawiania D N A niezbędne jest stosowanie witaminy B sześć w połączeniu z O P C, oligoproantocyjanidynami. W wyniku ataku wolnych rodników utleniane są kwasy tłuszczowe, tworząc toksyczne lipidy i lipofuscynę, której złogami w skórze i typowym wewnętrz, wewnątrzkomórkowym biologicznym markerem starzenia się są tak zwane plamy wątrobowe, plamy starcze. Wolne rodniki są w stanie uszkodzić również gładź tętnic, zwłaszcza przy niedoborach krzemu, kwasów tłuszczowych omega trzy, a także naturalnych witamin C i E neutralizujących wolne rodniki. Te niebezpieczne cząsteczki są więc jedną z głównych praprzyczyn miażdżycy. Uszkadzają nie tylko ściany naczyń, ale dodatkowo utleniają cholesterol L D L, co w połączeniu z procesem narastania złogów nieorganicznych minerałów, zwłaszcza wapnia, prowadzi do powstania blaszki miażdżycowej, powodującej zwężenie naczyń krwionośnych i ich zniszczenia. Skutkiem tego wcześniej czy później dochodzi do dusznicy bolesnej, zawału serca, udaru mózgu lub tak zwanej stopy cukrzycowej. Z kolei uszkodzenie lizosomów, czyli skupień enzymów wewnątrz komórek, powoduje spustoszenie wewnątrz komórek przenoszące się na komórki sąsiednie. To z kolei powoduje powstawanie kolejnych nowych rodników. Fakt, że część wolnych rodników wytwarza organizm, nie świadczy absolutnie o błędzie natury, bowiem potrafią one spełniać również pożyteczną, terapeutyczną rolę. Po prostu organizm wytwarza je na własne potrzeby w miejscach, gdzie są niezbędne i właśnie tam są natychmiast używane. Specyficzna nadreaktywność wolnych rodników jest wykorzystywana między innymi w procesach spalania tłuszczu w mitochondriach komórkowych, wskutek czego wyzwalana jest energia, w procesach krzepnięcia krwi, niezbędne przy zranieniach, apoptozie, czyli zaprogramowanej śmierci komórek. Tego mechanizmu nie posiadają niestety komórki nowotworowe, a także niszczenie niebezpiecznych patogenów. Organizm po prostu wykorzystuje tak zwane wolnorodnikowe bomby tlenowe do niszczenia właśnie tychże patogenów.
Dzięki temu stężenie endogennych, wewnętrznych wolnych rodników utrzymuje się pod kontrolą na względnie niskim poziomie. Tym bardziej, że zdrowy, silny organizm dysponuje skutecznymi sposobami ich dezaktywacji poprzez związanie w trwały sposób ze specjalnymi cząsteczkami zwanymi przeciwutleniaczami, czyli antyoksydantami. Tak więc tylko niewielka część wolnych rodników jest w stanie zaszkodzić komórkom. Ale nie oznacza to, że zagrożenie wolnymi rodnikami można zlekceważyć. Wprost przeciwnie, bowiem zarówno endo, jak i egzogenne oksydanty, utleniacze, wewnętrzne i zewnętrzne, stwarzają wyjątkowo groźne niebezpieczeństwo dla organizmu. Właśnie dlatego powinniśmy skutecznie zabezpieczać się przed ich destrukcyjnym działaniem. Produkcji wolnych rodników szczególnie sprzyjają stresujący tryb życia, niektóre leki, zanieczyszczenia środowiska, nieprawidłowe odżywianie. Na ilość wolnych rodników w produktach spożywczych ma więc wpływ czas trwania ich obróbki, gotowanie, smażenie, pieczenie i czas przechowywania, zawartość polepszaczy, spulchniaczy, sztucznych barwników, konserwantów, stabilizatorów, długość terminu przydatności do spożycia. Im dłuższy, tym jest ich więcej. Wolne rodniki tlenowe powstające w procesach spalania, palania papierosów, spalania benzyny, promieniowania radioaktywnego, grillowania, smażenia potraw w naturalnych procesach zachodzących w organizmie muszą zostać rozbrojone. Robią to związki chemiczne wykazujące zdolność neutralizowania wolnych rodników. Pomyślne jest to, że wszyscy posiadamy odpowiednie, odpowiednio sprawny układ antyutleniaczy, czyli antyoksydantów. Organizm zabezpieczają przed destrukcyjnym działaniem wolnych rodników odpowiednie antyoksydanty wytwarzające, wytwarzane w organizmie. Jednak efektywność naturalnego systemu obrony organizmu nie jest stuprocentowa. Dlatego dodatkowym źródłem antyoksydantów powinna być dieta obfitująca w warzywa, zioła i owoce lub specjalnie dobrane, naturalne, najwyższej jakości suplementy roślinne. Czyli chodzi o tak zwaną żywność specjalizowaną albo inaczej funkcjonalną.